To impostor.
O Jezu, o inżynier, ja daję dupy w wentach. Widzowie, trzeba... Siemano.
O, Śmieszna Królewna, witamy!
Nie, dopiero wróciłem tak.
Nie, nie, Dawidek coś robił z rodzinką. Mamy akurat gierkę, to zaraz deblesik. Ja p... Siema, daję dupy w wentach po godzinach. Blacha zamiast prosecutor to prostytutor w lobby. Prostytutor w lobby kogoś wypił. Holy shit. To jest, widzowie, myśliciel kwantowy. Podoba mi się, jak blacha się tak podnieca, typu dobra, ja wiem! <laughs> I zapi jakąś taką k***a teorię, co się stało. No i k***a, co tam słychać? Ja wypiłem do Venta S. O k***a, E! Oszukał mnie, k***a, co ty?
Nie wiem, co się tu wydarzyło.
O kurde.
Dobra, generalnie
Troy jest killerem.
Zostawiliśmy tam Kreatywnego i Angelę.
Mówię wam.
Ja pobyłem w lewo.
I nie żyje kreatywny, dlatego dałem przycisk.
Paliwo.
Ale też dałem dlatego, że po prostu nie żyją trzy osoby, a nie widzieliśmy żadnego ciała.
Ja, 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 ja wiem, gdzie Norf leży.
Czyli jest janitor, to?
Generalnie stoi z Norfem.
No nie, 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 nie ma janitora.
No,
Gdzie leży Norf?
A czekajcie, a z kim mnie zostawiliście?
Ty, Kubox i kreatywny.
No.
Nie żyje kreatywny i wasza dwójka żyje.
Ja Angeli nawet nie widziałem, ale ja jestem na paliwie teraz.
Ja powiem wam tak, stoję na kamerkach, znaczy nad kamerkami z Norfem. Po prawo sobie chodzimy, stoję, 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 Norf, pach! Upada.
Widzowie, w ogóle na później już Instaluję jelonki.
super. Bo ja nie jestem O, nie ma
Gra To, że trzeba, wiecie, jako jeleń. Uuu.
Bo nie jestem rolą, która odbija.
Och, dear.
Więc nie mógł się odbić ode mnie.
Dziękuję, Dawidek, za kluczyk. Diables mi dał klucz. Uuu. Ja wiem, ja wam mogę powiedzieć, kto jest killerem, a to jest way too done. I Troy jest killerem.
No dawaj, no.
Troy jest killerem.
To jest prawda, to jest prawda, to jest prawda.
Nie jestem killerem.
Jest, bo to jest prawda.
Roli.
Jest killerem.
Jest killerem.
Ty, Kenon, może, ty, Kenon, możesz przekminić, dlaczego ja, mogę wiedzieć.
Ja wiem. Ja wiem, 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 ja wiem, o co chodzi.
Mhm.
A wy możecie przekminić, dlaczego ja mogę potwierdzić. Ale ja wiedzieć jako
To tego nie wiem.
wiem, bo ty...
pierwsza.
Nie kumam.
Okej, no.
Olik, trust me. Generalnie, bo to jest tak, że...
ja generalnie...
No ja, ja, ja to wiem, ale nie dlatego, że jestem
wiedzieć.
Ja wiedzieć.
Sirem czy coś takiego. I Kenon wie, dlaczego ja, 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 to, ja, ja wiem.
Dlatego się nie odzywam.
I teraz, widzowie, jeżeli, jeżeli wy tego nie zarejestrowaliście.
Jezu,
Killer może kogoś zabić, jeżeli siedzę w wencie. I wie, wiecie, co się stało? Troy biegł obok wenta. There we go. Troy biegł obok wenta.
I nagle się zatrzymał w szoku. Dlaczego, widzowie? Przecież ja nie wyszedłem z wenta. Wiecie dlaczego? Ponieważ przycisk killa mu się zaświecił. Przycisk fraga mu się zaświecił. I on był w szoku, co się od... A ja, ja, ja nawet nie wyszedłem z wenta. I dlatego szybko sp***łem do innego, żeby mnie nie za...
Ale, ale jaja.
I teraz, jeżeli byłbyś Seerem albo kimś, to nie możesz nikogo sprawdzić przez wenta. Nie masz takiej opcji. Ale killerzy wiedzą, jeżeli ktoś jest w wencie. I po prostu widzicie? Tak jak się teraz przycisk wenta mi zaświeca. Takiemu się zaświecił przycisk killa. A ja siedziałem tak. To skąd wiedział, że tam jestem? Bo killerzy mogą zaglądać do wenta. Easy clapper. Albo jestem największym idiotą i on nie jest killerem. Ale cały czas żyjmy w narracji, że to był dziesięć head. Naprawiam sobie światełko. S. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent szans, że jestem inteligentny. Nie ma problemu. Angela wie ze streama. <laughs> Dlatego nie mogę. O kurwa, ciało na mnie. Ty, no to jest kurwa mocny temat. Ciało. No to jest mocny temat. A skąd się ono tu pojawiło? I teraz ktoś na kamerach powie, że Ewron i zwierzak to killerzy, bo stoją na ciele. Patrz na debila.
Let's go, Kuba!
Jezu.